Dzień dobry. W tych pięknych okolicznościach przyrody jest mi niezmiernie miło poinformować, że dołączam do Jurajskiej Armii, do Aluronu Virtu Warta Zawiercie. I to będzie, myślę, dla mnie ekscytujące doświadczenie, przede wszystkim możliwość sprawdzenia się w nowych okolicznościach przyrody, które tutaj tak pięknie nam się pojawiają dookoła. Zresztą dla mnie dość sentymentalne miejsce. Tutaj z moją już żoną mieliśmy taki szlak, przeszliśmy szlak Orlich Gniazd i Zamek Ogrodzieniec był jednym z jego punktów. Także miło mi tutaj wrócić, ale tym razem zawodowo. Myślę, że dziękuję za zaufanie przede wszystkim prezesowi Kryspinowi Baranowi, z którym poznałem się już chwilę temu i myślę, że złapaliśmy taki wspólny język. Myślę, że mamy podobne spojrzenie na siatkówkę. Mamy też marzenia i te marzenia chcemy spełniać, chcemy rozwijać ten klub, chcemy, żeby już nie był niespodzianką, ale żeby ta rola czołowego klubu zarówno pod względem sportowym, chociaż tutaj sport jest zawsze ryzykiem, ale żebyśmy każdego roku mogli sobie powiedzieć, że jesteśmy coraz lepsi i taki jest, myślę, że mój tutaj cel. Przychodzę tutaj, żeby wzmocnić kadrę zarządzającą klubem i, i wspólnie z prezesem Kryspinem Baranem zamierzamy rozwijać również sferę organizacyjną, marketingową, również pozyskiwania sponsorów, bo, bo myślę, że to czwarte miejsce, ale nie tylko to, bo, bo również fantastyczni kibice, genialna atmosfera na meczach. Klub Aluron Virtu Warta Zawiercie dodał niezwykłego kolorytu tej lidze i myślę, że ten sukces warto, żeby został zauważony zarówno przez lokalnych, jak i ogólnopolskich partnerów, którzy, mam nadzieję, dołączą wkrótce do, do naszego klubu. Oj, bardzo bym tego chciał. Nie mogę tego obiecać, bo sport jest nieprzewidywalny. Zresztą tak jak nieprzewidywalne było troszeczkę to miejsce Aluronu Virtu Warta Zawiercie, bowiem dla wszystkich, myślę, tutaj w regionie to czwarte miejsce to ogromne osiągnięcie. Też niewiele brakowało do ogrom, ogromnej niespodzianki, bo w tym półfinale było naprawdę blisko, ale sport czasami jest bezwzględny, brakuje czasami tak niewiele, aby osiągnąć wielki sukces. Ja miałem to szczęście, że trzy razy zdobywałem Mistrzostwo Polski, graliśmy też z powodzeniem w europejskich pucharach i chciałbym, żeby, żeby również na tej jurajskiej ziemi takie sukcesy miały miejsce.